Siemano, jestem Marcelino, dzisiaj leci kolejny odcinek na moim kanale. Lecimy sobie z moim kolegą ten na zalew.
Siema.
Elo, elo.
Ojoj, ze mną lecą. Ja spierdzielam.
S. Problem?
Goście, ja nie mam ani jednej broni.
Na mnie też typy są. I to wszędzie. Dobra, mamy famas. Chłop jest tutaj chyba.
No u mnie też jest chłop.
Czy on jest? Dobra, on uciekł. Ale jabłko zepsute. Animacje są zepsute każde. Dobra, tu go nie ma. Jest, dobra, P M. Przyda się w życiu. Bum. Dobra, dead.
No Jezu, co- chłop... Chłop bija i mi go- głowę sprzedaje. Tak o.
Dobra, S. Przegrana.
Dobra, jeszcze jedna runda.
No.
Dawaj, gotowość. Ajajaj.
Trudno się mówi. Mnie inny team zabił.
Hmm.
Ale w sumie jak tamten od ciebie miał tą fioletową czy złotą pompę, to się nie dziwię.
No.
Wchodzimy jak w masło. Teraz. Prawa autorskie.
A co?
Na Harry'ego Pottera.
Ale mogę sobie nucić. Nie mogę te, tej muzyki włączać. dwa plus dwa to cztery.
A tak.
Ha, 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 beka jak rzeka.
No.
No. Pamiętajcie zasubskrybować kanał Marcelino kropka p l Pro z dzwoneczkiem, bo jeśli nie, to smutno będzie i źle.
Bo jeśli nie, to dostaniecie bana na zawsze w Fortnite. A ja bym nie ryzykował.
No, tak będzie.
Już jednej osobie się tak stało. I to kiedyś na koncie mojego kolegi, który nie dał mi suba.
Nie strasz, nie strasz, bo się zestrasz.
O nie! Weź pan przestań.
Ale fakty. Nieładnie straszyć. Każdy się ze mną zgodzi.
Bu. Oj, oj.
Lecę na ty sam.
Dobra, easy, lecimy z winkiem, bo jak nie, to, to jem kebaba. Jak się nie uda, to jem kebaba, a jak się uda, to jem kebaba. Tak o. Moje miejsce.
Aha. Dobrze, uważaj, bo ci żyłka pęknie.
Weź przez... Dobra, nie doleciałem.
Aha. No to ja specjalnie odchodzę, a ten... Dobra, nie doleciałem. Można jak najbardziej. Można? Można. Kto w ciebie strzela?
Ja strzelam, ja strzelam.
Aha.
Chłopco, chłopco itemy dostaje jakieś.
Cieszę się.
Dobra, dead.
Nice. Idzie do ciebie. Idę ci pomóc.
Dobra, szybko, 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 bo na, z dwóch stron atakują.
No muszę rozwalić ścianę. Dobra, idę, idę.
A zaraz dead będę. O, jakiś stary. Dobra, już do ciebie leczę.
O kurde! No, co chłop? Chłop ma tak mało, chłop ma tak mało. No szybko, bo on dobija. On ma mało. On ma strasznie mało.
Ale że, ale że mi zlaczyło Fortnite'a i możliwe, że zginąłem? Dobra.
No, ulecz mnie.
Już idę do siebie. Chodź.
Ulecz mnie. No, uleczysz mnie?
Ta.
O.
<laughs> Poczekaj, spoko. Ale że ja cię ołówkiem leczę?
Hmm.
O fajnie. Typy. To masz aptekę.
Dasz mi, dałbyś mi...
Szkurde, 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 kurde, kurde. Dobra, ja lecę ich bić.
Aha, super. Od wybuchu zginąłem. Giniesz. Na sto. Nie no, dawaj, le, jedziesz ich. Ajajaj.
Ajaj, no.
Ale jesteśmy dobrzy, ojoj.
<laughs> No. To dawaj jeszcze rundę.
Dobra, ostatnia gra.
Do trzech razy sztuka.
Jak się... Tak, jak się nie uda, to ja kończę. Jestem zły i smutny.
Chyba. Bo każdy tak będzie miał. Czemu tam ci biegną w ścianę?
Twój też.
No właśnie, no oni się zbagowali chyba.
Lub <laughs> mam zbagowanie. No widzisz, my mieliśmy.
Nie, albo oni.
No wątpię.
Ojej, ojej.
Oj, oj, oj.
A może jakieś jeszcze inne gry ponagrywamy kiedyś?
No.
Jak ktoś ma jakąś grę, to proszę zaproponować w komentarzach u marcelino kropka p l pro pod y, tym filmikiem.
Ale pewnie nikt nie ma pomysłu. To nagrywanie jest w trzydziestu F P S-ach, dlatego takie lagujące. Następne odcinki będą sześćdziesiąt.
Aha.
A chłopco już się wczytał. Aha, my lecimy busem i nawet tego nie widziałem.
Kurde, sora. W mikrofon walnąłem się.
Spoko. Co trzy łepy to nie jeden.
Hmm. Ale szkoda, że nie ma już żadnych bossów.
Jak nie ma? Jest.
Kto?
Na Pleasant. Doom.
Kto to Doom?
No ten jakiś z tego. Z Marvela. Typ jakiś.
A gdzie są te ci, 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 ci goście? Jest tylko Doom?
Na starym... Jest na starym Pleasant i tak lecą losowe bronie z tego. Z dronów może wylecieć ten mityk.
Aha.
No. Kiedy myślisz, że nie ma bossów, ale są. Bum. Jak w ciebie strzelają, to ojojoj.
We mnie nie.
Tak?
Do mnie nawet mucha nie podleciała.
Ojoj, pa co dostałem.
No pochwal się.
Auga.
Ojoj.
Jeśli tu nie będzie skrzynki, to będę zły. Że dziesięć matsów zużyłem. Nie, no nie ma skrzyni, no co jest?
No super, jesteś zły. No i co masz, zamierzasz teraz z tym faktem zrobić?
Walno ten. Skybase'a i z niego skoczyć.
Można jak najbardziej. Ale nie polecam tej opcji.
Tako samobójstwo w grze. O nie.
Cicho, bo ja gościa widzę.
A ja słyszę i co?
O, tu są.
No głuchy nie jestem. Pa, pa, pa. Bum, bum, bum. Zabiłem!
Drugiego idę podjechać.
Ale jeden dead. W ogóle całkiem.
Dobra.
Daj mi to.
Czekaj. Dobra, leży chłop.
S?
S S. Dobra, to już wszystko.
Tak o, auczek i pompka walony. Walone. Chcesz kewa?
Nie, dzięki.
Jak masz, to będę zły. Jak nie, to będę zły. No ale... Ale czy ty możesz poczekać na mnie? Dziękuję. Pa, mnie nie widać w aucie. W aucie. Ty to widzisz?
No widzę cię.
I pa teraz. Bum.
Czemu mi szyby niszczysz?
Bo lubię placki. <laughs>
Weź się ogarnij.
To z poduszkami jest lepsze. Tak o. No możesz włączyć każde radio. Włączaj. Bo praw autorskich nie będzie chyba. Aha, ty masz jedno? To daj, ja wezmę inne. Chcesz?
Nie.
Bo są naprawdę inne i muzyczka inna. Naprawdę.
Dobra.
To wyłaź. No już chodź. Nie, to auto jest zepsute.
Naprawdę. No właśnie.
To poczekaj, ja... Typ, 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 typ.
O, chłop. Widzę. Przyjechałeś go?
Nie, on mnie ten, bugi.
Plecy.
On mnie bugnął. Dead. Ale aimbot. No i po co on to robi?
Co? Aha.
Nie, no dobra, elo, po prostu. Zostaw łapę i suba.
Dobra, ja kończę.
No i eluwina.